Gdzieś tam widział, mówi o.
Ale to jak tam mieszkaliście w Rumi, tak?
Tak, tak, tak.
Na takim telewizorze to już wszystko widać, a ja to tak z daleka mam ten maleńki.
Proszę.
Aha.
No to jeden tutaj jak, jak jedną trzecią chyba tego. Może na szerokość to może jest taki jak tu na długość.
Mhm.
Ja ich mam tu trójkę i, i do nich bez przerwy gadam. Ja mówię, tatuś, jakbyś zobaczył, mamo, jak tu jest inaczej.
Ale oni widzą, jak patrzą tutaj to widzą.
No.
Widzą. No. Tak inaczej, nie?
Mhm.
Było trochę roboty.
No nie trochę, ale dużo było tej roboty, było, było.
No jej, tam stamtąd i tam. A sypialnia, ja myślałam, że tam nie wejdzie to łóżko, ta szafa, bo ten pokój był tam w Janowie inny, dłuższy taki, nie?
Mhm, mhm.
A tu wszystko.
Ale jeszcze przejście jest.
No, tyle, że no. Przejście tylko.
Teraz na, już niby na swoim, a nie, a nie to mieszkanie inne, ale na swoim, nie? Swoje mieszka- meble to już.
Ale jest tak inaczej.